Witam Was na kanale T J Guns, ja mam na imię Tomek i chciałbym Wam dzisiaj zaprezentować na moim kanale coś <laughs> bardzo amerykańskiego, mianowicie pistolet typu Derringer. Popularna nazwa Derringer bierze się oczywiście od wytwórcy, który tutaj spopularyzował tą broń w Ameryce. Właściwie koncepcja tej broni była znana od, od dawien dawna, od praktycznie powstania broni krótkiej, czyli w zasadzie mały, wielkokalibrowy pistolet, jedno- lub dwustrzałowy, skałkowy, kapiszonowy, na naboje scalone, bardzo łatwo mieszczący się w kieszeni, w bucie, za podwiązką, w miarę płaski. Taka broń ostatniej szansy czasami, czasami żeby, nie wiem, odstraszyć ewentualnego napastnika tymi ogromnymi po prostu lufami właśnie w ręku. No, to nie wygląda całkiem y, przyjemnie, takie dwie lufy. Najczęściej Derringery się spotyka tutaj u nas w układzie y, over-under, czyli y, jedna lufa nad drugą, jak boki na przykład, prawda? Nie side by side, tak jak dubeltówki, prawda? Taka ciekawostka, John Wilkes Booth zastrzelił właśnie z Derringera Abrahama Lincolna, prawda? Też z kalibru czterdzieści cztery, to jest akurat czterdzieści pięć, ale coś podobnego, z kapiszonówki jednostrzałowej. Więc no taka ciekawostka, nie jest to całkiem bardzo podobny pistolet, całkiem podobna broń, ale y, mieści się w koncepcji właśnie tego czegoś. Zaprezentuję Wam zaraz szybciutko na stole, w co ten malutki pistolet jest wyposażony. No nie jest taki w sumie malutki. On waży sześćset gramów, czyli tyle co niezaładowany Glock, wiecie? To, to jest całkowicie stalowy, totalnie taki gniocja, nie, nie łamiocja y, pistolecik. Ale mm, no taki ciekawy. Żeby nie przedłużać, przerzucamy się na stół, zobaczycie jak to wygląda. Troszeczkę strzelanie i może jakąś konkluzję na koniec, ok? No jak widzicie na stole jest to bardzo prosta broń. To jest firmy Leynard Incorporated z Ducktown, Tennessee, czyli z Kaczego Grodu. <laughs> Poważnie. Jest to akurat broń w kalibrze czterdzieści pięć Long Colt i czterysta dziesięć Shotgun Shells. Mam akurat wystrzelone łuski. Oczywiście można strzelać z tej broni również mm, nabojami typu czterdzieści pięć Schofield. Um, I otwiera się go, <laughs> pokażę Wam manual, całą, całą, całą obsługę. Więc tutaj mamy w tym miejscu bezpiecznik, taki przerzutowy.
Żeby go po prostu uruchomić, musimy odciągnąć troszeczkę kurek do tyłu i e, po prostu przepchnąć to. Strzelamy jeden strzał i tutaj <laughs> mamy taką przerzutową iglicę, którą musimy manualnie przerzucić i teraz ta lufa będzie strzelała. Ja zobaczycie na strzelaniu, ja mam problemy. Pierwszy raz w ogóle obsługiwałem ten, ten pistolet wtedy. Miałem problemy z przerzucaniem w ogóle, z, z wybraniem lufy. Po prostu no, no nie uświadamiałem, znaczy po prostu nie sprawdziłem, <laughs> jak to wszystko działa. Po prostu pierwszy raz w rękach to miałem na strzelaniu. No takie usprawiedliwienie, nie? Malutkie. No dobra. Y moim zdaniem pistolet nie jest zbyt bezpieczny w takiej pozycji. Jeżeli mamy załadowany i bezpiecznik zdjęty, y, ten kurek cały czas jest na iglicy. Po prostu to nie ma nawet zębu, zęba zabezpieczającego, więc najbezpieczniej jest odciągnąć trochę, dać położenie pośrednie, więc nie otworzymy wtedy broni, ani nie naciągniemy kurka, prawda? Nie jest to jakieś szczęśliwe rozwiązanie. Żeby przeładować pistolet, dajemy ten bezpiecznik w drugą stronę, czyli przepychamy na lewo i tutaj mamy taka, takie dwa odciągi, które odci- odciągamy do tyłu i normalnie mamy tutaj hakowy zaczep i <laughs> mamy dwie ogromne lufy kalibru czterysta dziesięć i czterdzieści pięć long Colt. Ok? Zamykamy, odbezpieczamy, no i możemy strzelać. Teraz byśmy strzelili w tej pozycji tej przerzutowej iglicy z shotgun shells. Boom. Boom. E, następnie, jeżeli kurek jest odwiedziony, nie przepchniemy po prostu tego, tego bezpiecznika, prawda? Częściowo tak. Wtedy otwieramy. No i co teraz? Nie ma wyrzutnika, nie ma niczego. Mamy tylko dwa strzały ostatniej szansy. Więc jeżeli mamy jakiś ołówek, patyczek czy coś w tym stylu, wypychamy łuski oczywiście, tak? One generalnie nie wypadają same. Zobaczycie to na filmie. Lub jeżeli mamy na jakiś przyrząd, gdzie możemy podważyć e, kryzy, wtedy ta, ale to nie jest najłatwiejszy proces, wam powiem. To są po prostu dwa ostatnie szanse. Taka ciekawostka. Gwint w tej lufie jest na ostatnich, na ostatnim bodajże, nie wiem, czy to będzie dobrze widać. Postaram się, żeby było. Jak widzicie, tutaj na ostatnich centymetrach dosłownie lufy, ok? Żeby zakomodować, żeby po prostu yy, Te naboje od shotguna nie, no, nie leżały na gwincie po prostu, ok? W związku z tym naboje pistoletowe mają tak zwany free bore, <laughs> bardzo du-, duży odstęp od, od naboju do, do wbicia się w gwinty. Broń generalnie jest niecelna oczywiście, na najbliższe dystanse oczywiście. Zobaczcie, jak to wygląda. Na najbliższe dystanse oczywiście może być jakaś tam skuteczna. No, odrzut jest z niej bardzo, ale to bardzo nieprzyjemny. Sama broń nie jest wykonana bardzo dobrze. Jak widzicie tutaj widoczne ślady spawów i tak dalej. To jest bardzo taniutkie. To u nas kosztuje sto do stu pięćdziesięciu dolarów dosłownie. Jest to złączony, cały szkielet jest w ogóle zrobiony z dwóch takich, takich blach pospawanych razem. Tutaj tym, tym blokiem jak gdyby ryglowym, w którym się mieszczą iglice. Lufy są wykonane z jednego bloku. Spust niczym nie okryty, po prostu taki jak tutaj widać. Jak odciągniemy kurek, no nie odciągniemy, bo jest broń. O. To jest, mamy spust niczym nie osłonięty. Typowy Derringer. Ech, bardzo ostre kanty wszędzie dookoła. Łatwo przy takim kalibrze i przy takim strzelaniu łatwo sobie po prostu pokaleczyć ręce. No broń jest, no, no jak widać. <laughs> To jest wsparcie broni wsparcia. <laughs> Moim zdaniem. To już jest broń ostatniej szansy dosłownie. No może ma to jakiś, jakiś sens, kiedy y, mamy dwa takie shotgun shells i, i na przykład, no nie wiem, węże, jakieś inne kreatury zagrażające nam. To nie mam pojęcia. W ogóle dla mnie to jest broń kompletnie nieprzydatna. <laughs> Naprawdę. Jest, bo jest. Ciekawostka, naprawdę bardzo fajna. Robiąca wrażenie, nie powiem. Ale hmm, bardzo kontrowersyjna. Szczególnie w tej konfiguracji. Zresztą, może jeszcze raz obsługę. Czyli bezpiecznik przepchnięty na lewą stronę. Możemy otworzyć lufy. Nie ma się co obawiać o bezpieczeństwo, dlatego że jeżeli lufy są otwa-, od, od, otwarte, nic się nie dzieje. Akurat tutaj się opuszcza jak w normalnej dubeltówce. Generalnie Derringery otwierają się do góry. Tak jakbyśmy w tej pozycji mieli i jeżeli rozładowujemy Derringera, otwierają tak, tak? Więc te, nie mam w ogóle obawy, że się, że się postrzelimy. Nawet lufy są w tą stronę. Dlatego, że one są otwarte, prawda? No i nie w tej konfiguracji. To jest taka nie, niezbyt spotykana tutaj. Ale no dlatego właśnie jeszcze tym bardziej, jeszcze bardziej ciekawa, prawda? Okej, no zobaczcie wykonanie tego. O, naprawdę to jest super, ale to super tanie. Tutaj u nas. I taka broń jest, no, Więc ta obsługa, no. Jest, jest bardzo kontrowersyjna moim zdaniem. Broń nie jest zbyt bezpieczna, do noszenia to na pewno nie. Także zobaczcie, kurek trzeba odciągnąć troszeczkę, przerzucić bezpiecznik i wtedy można strzelać. W tej pozycji boom. Nie jest to najszybszy proces. proces. On troszeczkę wygląda jak taka miniaturowa strzelba side by side. I ciekawostką tego jest, że może być ładowana kalibrem czterysta dziesięć shot shells, czyli po prostu śrutowym, lub czterdzieści pięć long Colt, ok? Strzelimy te może trzy strzały, bo to z tego nie ma co więcej strzelać. Jest to broń oczywiście na najbliższe odległości. Nie jest to mistrzostwo świata w przeładowywaniu tego. Powiedzmy, załadujemy czterdzieści pięć long Colt i shot shells i strzelimy tam w jakąś buteleczkę z najbliższej odległości, ok? No i strzeliłem... O, ze śrutu ja strzelałem teraz. <laughs> No i teraz z long Colta. No i oczywiście jest tutaj ten mankament, że nie ma wyrzutnika, więc e... no nie mogę sobie z tym poradzić. No trzeba mieć jakiś kołeczek do, do wyrzucenia. No, sorry. <laughs> Nie mam przy akurat przy, przy sobie noża. O, udało się. Może jeszcze raz ten cztery, e, czterysta dziesięć shot shell jest raczej taki, nie wiem czy... Nie, to na drugą stronę. O jeny. Nie jest to mistrzostwo świata w przeładowywaniu, ale... No naprawdę ciekawostka, no. No tak jak wspominałem, broń nie jest najłatwiejsza, najbardziej szybka w użyciu i w przeładowaniu. Zresztą spróbujmy. <laughs> Znaczy oczywiście na sucho będziemy strzelać. Yy, powiedzmy, że chcemy załadować. Załadowujemy szybciutko. Raz, dwa, zamykamy. Bezpiecznik. Bam. Bam. Chcemy przeładować. Roz-, wyciągamy kurek. Przepraszam, bezpiecznik. Szukamy patyczka, jeśli nie mamy pod ręką. Wyrzucamy łuski, one na sto procent nie wypadną. Dobra, ta wypadła. Załadowujemy jeszcze raz, drugi raz. Zamykamy. Bezpiecznik. Odciągamy kurek. Bam. No, prawie jak <laughs> odprzodowy, kurczę, pistolet dosłownie. O rany.
Nie no, nie, nie, naprawdę nie jest to, łatwo się pomylić, w stresie to już w ogóle nie ma o czym mówić, dosłownie. A. Więc przy takim kalibrze, przy takiej broni czterdzieści pięć Long Colt, gdzie jest ciężki pocisk, może nie ma dużego ciśnienia, ale jest ciężki pocisk i tak samo w broni z tymi shotgun shells, z nabojami z dubeltówki, przepraszam, od shotguna. Nie jest to najprzyjemniejszy proces, no ale pewnie robi swoją robotę. Jako survival gun może być. No i zobaczcie te wrażenie. <laughs> Aha, bezpiecznik. Czt. Bang. A, przekładamy. Nie sądzę, żebym chciał z tego strzelać jeszcze kiedykolwiek. Ale ciekawostka jest, prawda? <laughs> Z dużą historią tak naprawdę, z bardzo dużą historią. Okej, dziękuję. Zapraszam na następne odcinki.